Cześć, witam Was na moim kanale, ja jestem Arisu, a dzisiaj opowiem Wam, jakie fillery warto obejrzeć w Bleachu. Tak więc zaczynamy! Dobra, więc tutaj będą się pojawiać wszystko to, co mam na telefonie, więc tutaj będzie wszystko ładnie pokazane. I oczywiście zaczynamy od samego, samego początku, e, czyli idziemy na sam dół oczywiście. No to pierwszy, pierwszy filler oczywiście, muszę, muszę znaleźć. Ok, znalazłam Cud tajemniczy nowy bohater. Jedno, jeden taki po prostu filler to jest filler trzy, od numeru odcinka trzydzieści trzy. Nie do końca pamiętam, co tam się działo, więc jeden odcinek można sobie e, obejrzeć. E, idziemy sobie dalej. Tu też znowu jest jakiś jeden odcinek. Te zazwyczaj nie mają jakiegoś żadnego wpływu na całą akcję, ale są czasami naprawdę bardzo śmieszne i warto je czasami obejrzeć. Oczywiście idziemy do góry, do góry. Dobra, teraz zaczynają się filery i to jest decyzja Ruki, uczucia Ichigo... Nie, dalej. Nowy semestr szkolny Reggie w prawdziwym świecie. I tutaj chyba zaczynają iść Bounty, dobra. To już są, już zaczynają właśnie, jak tu jest y, numer odcinka sześćdziesiąt dziewięć, Bounty, Łowcy Dusz. Y, ogólnie ten filler jest taki, takim średnim fillerem, ze względu na to, że tam się aż tak za dużo nie dzieje, ale pojawiają się postacie, które pojawiają się później, więc moim zdaniem warto jest to obejrzeć. Nie ma to jakiegoś tam większego wpływu i jest to też później, dokładnie ten sam motyw się pojawia pod samym koniec. Ale sądzę, że właśnie warto jest to obejrzeć, bo pojawiają się tam te postaci, które później się pojawiają. Eee, Rukia kontra Orochi. No, no, sądzę, że, że warto to i tak czy siak obejrzeć i można to pominąć, ale tak jak mówię, niektóre momenty są tutaj też bardzo, bardzo fajnie. Fajne i no. Walka trzy z Shinigami kontra Shinigami. To były spoko walki, nie były wcale aż takie złe. Jest to dosyć, jak widzę, to są długie filery, więc moim zdaniem warto obejrzeć. O, to chyba były dosyć fajne yy, filery, właśnie sto siedemdziesiąt sześć. Nie, dobra, nie. Tego, to teraz już zauważyłam, że to jest moment, gdzie jest księżniczka, gdzie się pojawia yy, księżniczka. I powiem Wam, że to jest jeden z najgorszych fillerów, naprawdę. Yy, jest tutaj filler, gdzie jest księżniczka, która ma jakiś taki, jakiś tam swój problem, gdzieś tu może pokażę Wam zdjęcie, jak ona dokładnie wygląda. I ona jest po prostu księżniczką, która nie chce za kogoś tam wyjść, nie chce być tą głową całej rodziny i takie wiecie, och, ach, bo jestem księżniczka i takie tam. No i Ichigo postanawia jej pomóc. Normalnej księżniczce. On, Ichigo w tym momencie jest takim typowym człowiekiem, który biega do każdego, żeby tylko i wyłącznie pomóc. I to są tak beznadziejne filery, bo kto pierwszy rzuca się na pomoc jakiejś tam biednej księżniczce, która Czegoś tam nie chce zrobić. To był jeden z najgorszych fillerów ever i tego naprawdę wam nie polecam. Yy, tak, jedynie co to tutaj są niektóre takie pojedyncze. Yy, Nowy kapitan, ten sześćdziesiąty, sto sześćdziesiąty ósmy. Yy, ten jest spoko. Do momentu, gdzie się, nie, gdzie się pojawia księżniczka, bo to już potem jest koszmar. To jest naprawdę głupie, żeby pomagać dziewczynce, która ma dwanaście lat i która nie wie, czym jest tak naprawdę świat i nie wie, co ma wybrać. To jest tak bez sensu, że naprawdę tego nie oglądajcie. Te filery możecie sobie pominąć, ale to się właśnie niektóre rzeczy są dosyć spoko. Ale, ale ja bym to sobie pominęła, bo to było, bo to, to się nie pojawiają jakieś postacie, które później się pojawiają. Tutaj nie ma żadnego jakiegoś wpływu na dalszą część akcji. Yy, więc to tutaj te sobie kilka pojedynków, kilka pojedynków było spoko, ale odpuśćmy to sobie. Dobra, idziemy dalej. Tutaj znowu jest nasza Ori, Orihime, tak? Nasza Orihime i cała ta jej akcja. I dalej się pojawiają, pojawiają się dwa filery. Jak się pojawiają takie kilka odcinków, to można to obejrzeć, ale to jest po prostu jakiś taki zapychacz albo edycja taka jakaś limitowana, typu, że są święta, zróbmy odcinek ze świętami. Yy, Więc to można to też pominąć, to jakiegoś też wpływu nie ma, ale wiem, że był kiedyś taki chyba jeden albo dwa odcinki. Yy, Właśnie takie wymyślone od tak sobie, yy, nie mające wpływ na całą dalszą sytuację, ale był naprawdę bardzo fajny, bardzo śmieszny, więc to akurat polecam. Detektywi Pogrzebanych Dusz Narodziny. O, to sobie, oj, to na pewno. dwieście trzynaście, dwieście czternaście. To sobie pomińcie, bo to są takie typowe, bezsensowne odcinki, gdzie wymyślona jakaś nowa historia, gdzie tutaj akurat Kon wbija się w ciało Ichigo i po prostu jego ciałem staje się jakimś głównym, jakimś wielkim bohaterem i ratuje cały świat. Bez sensu, pomińcie sobie te dwa odcinki, bo naprawdę nie ma, nie ma, nie ma, nie ma sensu. Dobra, dalej to są już normalnie, już się zbliżamy już coraz bliżej. Yy, dobra, kolejne pojawiają się... O! Pojawiają się kolejne fillery, dwieście dwadzieścia dziewięć i powiem wam, że te fillery to są obowiązkowe. Naprawdę, to jest, to jest tak świetne. Tam jest ten motyw, gdzie Zanpakuto tak jakby przywdzierają swoją własną postać i zadanie Shinigami jest pokonać swojego, swojego Zanpakuto, żeby ci nie walczyli przeciwko nim. Yy, I oni po prostu te całe Zanpakuto stworzyli swoją własną grupkę przeciwko Shinigami. Shinigami przez to niestety nie mają swoich mocy. I to jest naprawdę bardzo fajny filler i to jest jeden z lepszych fillerów yy, moim zdaniem. I to naprawdę, naprawdę bardzo warto obejrzeć i dla mnie te fillery były jedne z lepszych i one są, one są chyba dosyć długie, bo tutaj dwieście dwadzieścia dziewięć do, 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 idziemy sobie do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry.
Do dwieście sześćdziesiąt pięć to jest naprawdę bardzo dużo, to jest około trzydziestu czterdziestu odcinków. I powiem wam, że jest naprawdę, naprawdę świetne. I w jednym momencie wiem, że jest, się kończą te całe wszystkie walki i takie tam. I pojawiają się chyba tam cztery odcinki takie kompletnie bezsensowne, jakby w jednym momencie przyszła nowa postać, nowa osoba i powiedziała, robimy takie, taki filler. Wszyscy by się zgodzili, robią taki filler i potem końcówkę by dograła całkowicie inna osoba. I to naprawdę jest strasznie zauważalne, w jednym momencie jest taki spadek, taki ogromny spadek i widać, że to są fillery. Ale przez cały ten motyw właśnie tego pokonywania swoich własnych zanpakuto, yy, naprawdę ma się wrażenie, że się ogląda kawałek serii, jakby ktoś zrobił to na podstawie mangi. I to był naprawdę jeden z lepszych fillerów i ten naprawdę wam polecam, bo ja chyba te fillery obejrzałam w przeciągu chyba trzech czterech dni. I to naprawdę wiem, że to było po prostu bomba. To było najlepsze, co mogło być i naprawdę mi się podobały te fillery i te naprawdę wam polecam. To w porównaniu do tej księżniczki to, to jest, to jest kosmos. Idziemy sobie dalej. Oczywiście już znowu są kolejne odcinki takie normalne. Tutaj znowu jest właśnie ta espada, espadra czy, czy jakoś tak. I pojedynczy filler, wątek poboczny niczego i magiczna lampa, pomińcie, dwieście osiemdziesiąty siódmy pomińcie, bo to są takie typowe takie zapychacze, bo to naprawdę nie, nie ma sensu czegoś takiego wrzucać. Ja współczuję osobom, które naprawdę czekały tydzień za tydzień na nowy odcinek po to, żeby obejrzeć coś takiego. I tutaj też jest dwieście osiemdziesiąty czwarty, który pominęłam, błędne koło. Ym, przeszłość Harimy. Nie pamiętam tego, ale można też sobie to pominąć, bo takie pojedyncze odcinki dużo nic nie wnoszą. Idziemy sobie dalej. Yy, dobra, dalej. Świat ludzi, Shinigami, noworoczny odcinek specjalny. No, noworoczny odcinek specjalny, czyli pomijamy yy, chyba te właśnie trzy... O nie, jest Hisagi Gorące Źródła, to chyba było fajne. Ale powiem, że te trzy możecie sobie pominąć, bo tak jak mówię, nie wnoszą nic do całej serii i są bezsensowne. Ale jeżeli ktoś chce, to może obejrzeć oczywiście. Yy, trzysta jedenaście. Oj, kara, kara, karakuraizer. Pomijamy, pomijamy. To jest, to jest beznadziejne. To są właśnie ci Karakuraizer, to jest ten kon, który wmienia się yy, w ciało Ichigo i ratuje cały świat i takie tam, bez sensu. To możecie sobie pominąć. <clears throat> Ehm. Dalej to są, to są już takie te, dalej to już jako tako można by było obejrzeć. Płakać, e, tu też są jakieś takie...
Aha, teraz to są kolejne filery. Aha, już wiem, które to są filery. To są te filery, które są jakby tak bardzo podobne do właśnie tego, gdzie Zanpakuto wychodziły, tylko że tutaj jest sobie taki człowieczek, który stwierdził, że każdego Shinigami zrobi taką jakby kopię tego. I tutaj właśnie prawdziwi Shinigami muszą walczyć ze swoją kopią i to jest moim zdaniem bez sensu. I to sobie można pominąć, ponieważ to w porównaniu do tamtych poprzednich filerów, gdzie jest Zanpakuto i trzeba z nimi walczyć, to, to, to jest, to jest dno, naprawdę, bo to jest, tak jak mówiłam chyba yy, w poprzednim odcinku z Bleachem, że czemu Bleach jest zmarnowany potencjał, yy, to właśnie tam jest, yy, właśnie to mówiłam, plus minus, co tam się tak naprawdę dzieje i że wszystko, że filery nawet potrafią powtarzać. Yy, więc te tutaj bym sobie spokojnie odpuściła, bo, bo te to były już takie trochę takie dziwne, śmieszne, takie właśnie... Widać, że po prostu skopiowali to z poprzednich filerów. Naprawdę, żeby kopiować filery i zmieniać tylko postaci, to jest bez sensu moim zdaniem. Więc to tu sobie możecie spokojnie odpuścić. I teraz dalej jest trzysta czterdzieści dwa i tu już chyba do samego końca. No, jest są już chyba y, normalne spoko odcinki. Y, trzysta pięćdziesiąty piąty Wojna Shinigami, noworoczny odcinek specjalny pomijamy, bo to jest noworoczny odcinek bez sensu. I już dalej jest kom-, kom-, kompletnie już nic się nie dzieje, więc tak jakbym miała podsumować, co oglądamy, co nie. Przede wszystkim pomijamy odcinki takie jedno, dwu, które się tak wplatają, w sensie filery, które się tak wplatają w całą serię. Pomijamy przede wszystkim <clears throat> filery z tą księżniczką, bo to jest kompletnie, kompletnie dno. Obowiązkowo obejrzmy to, gdzie jest, yy, właśnie, gdzie Shinigami walczą ze swoją Zanpakuto, bo to jest wisienka na torcie, to jest coś cudownego. I możemy też również pominąć te, te sytuacje późniejsze, gdzie właśnie pojawia się ten człowieczek, który robi kopię każdego Shinigami, bo to jest kompletnie to samo, a nie jest jakoś zbytnio ciekawe. Bouto, jeżeli chodzi o Bouto, możemy obejrzeć, ale też nie musimy. Ale ja bym stwierdziła, że lepiej Bouto to są te wcześniejsze, to lepiej obejrzeć ze względu na to, że tam się właśnie pojawiają postacie, które pojawiają się prawie na samym końcu. Jeżeli nie obejrzymy Bouto, to nie będziemy wiedzieć tak naprawdę, kim są te postacie i o co w nim chodzi, więc to warto obejrzeć. I tam no też Karakura, Zainen, czy te Karaku, coś tam, to pomijamy, bo to jest tak kompletnie bez sensu. Ja oczywiście obejrzałam wszystko i powiem wam, że gdyby nie te filery, to Bleach był dużo, dużo, dużo lepszy. Niektóre filery można naprawdę było usunąć i stworzyć z tego powiedzmy dwieście sześćdziesiąt odcinków bardzo, bardzo dobrych. Więc ja mam nadzieję, o tak się przesunę, <laughs> więc ja mam nadzieję, że film wam się spodobał. No i my oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku, więc pa pa!